Spacefun, strefa żałosnych lotów, gdzie rządzą pajace i królowie kłopotów. Administracja, banda dzieci z problemem, co myślą, że władza to ich wielkie plemię. Moderacja, haha, co za pomyłka, więcej tam afów niż graczy w ich piwnicach. Każdy ban to loteria, zero wyjaśnień. Nie pasujesz nam, to spadaj, łachmanie. Właściciel, wielki pan na tronie, faworyzuje ziomków, resztę ma w ogonie. Eventy pod nich, nagrody na tacy, dla innych, sorry, brak miejsc na tej pracy. A drama? To ich główny napęd, zamiast grać szukają pretekstu na zamęt. Ty coś powiedziałeś? Banik za słówko. A ich ziomale śmieją się z tego cichutko. Spacefun, nazwa to kpina potworna, bo ani tu fanu, ani przestrzeni, tylko żałoba. Serwer jak cyrk, ale klaunów za dużo. Każdy chce rządzić, lecz wszyscy tu marudzą. Administratorki, wieczna elita, chłopaki się ślinią, a serwer się kicha. Zamiast rozwijać jak muchy w miodzie, siedzą na Discordzie, modlitwy w żenadzie. Lag na lag, crash co event, masz ochotę krzyczeć: wyłączcie ten serwer. A graczy traktują jak numery w Excelu, bo ważny jest ranking i ego na celu. Więc Spacefun, powiem to wprost, wasz serwer to rak, a nie żaden boss. Róbcie co chcecie, bawcie się w swoje, tylko pamiętajcie, gracze mają zdanie swoje, twoje. Spacefun, powiem to wprost, wasz serwer to rak, a nie żaden boss. Róbcie co chcecie, bawcie się w swoje, tylko pamiętajcie, gracze mają zdanie swoje. Gracze mają zdanie swoje. Gracze mają zdanie swoje.